Dziś mija osiemset pięćdziesiąty szósty dzień wojny. Zaczynając od naszych pierwszych wiadomości, zacznijmy od rozwoju sytuacji na froncie Kremmina na naszej mapie wojennej. Widać zmianę granic, o której informowaliśmy w kwietniu i o której informujemy dzisiaj w rejonie Terni. Rozszerzenie granic zadziałało na korzyść Ukrainy. Krótko mówiąc, granice Ukrainy rozszerzyły się w regionie Terni. Jednocześnie granice Ukrainy rozszerzyły się w okolicach Jampoliwki. W następnej wiadomości chciałbym omówić postęp na froncie donieckim z naszej mapy wojennej. Na obrzeżach Jasnobrodiwki doszło do rosyjskiego natarcia. Według informacji, które otrzymałem, podczas gdy Rosjanie posuwają się naprzód z żołnierzami i pojazdami opancerzonymi na ziemi, ukraińska obrona przygotowuje się od frontu za pomocą dronów obrazujących. Ponadto ukraińskie natarcie jest obserwowane w Karlowskie. O ile mi wiadomo, w tej chwili Rosja próbuje się bronić za pomocą min. W kolejnej wiadomości opowiem o rozwoju sytuacji na froncie kupiańskim z naszej mapy wojennej. Ukraiński kontratak został zorganizowany na południe od Wilszany na froncie kupiańskim. O ile mi wiadomo, w tym kontrataku Ukraina poczyniła postępy, wykorzystując czołgi i pojazdy opancerzone. Rosja odpowiedziała ostrzałem, minami i oddziałami, ale Ukraina z powodzeniem posuwała się naprzód w tym rejonie. W rezultacie doszło do zmian w szarej strefie. Jeśli przejdziemy do następnej wiadomości, przyjrzymy się rozwojowi sytuacji na froncie siwerskim z naszej mapy wojennej. Rosyjski atak na froncie siwerskim został odparty przez Ukrainę. Ukraina użyła ataków artyleryjskich przeciwko Rosjanom. O ile mi wiadomo, Rosjanie próbowali zaatakować czołgami, pojazdami opancerzonymi i personelem wojskowym. Chciałbym usłyszeć, co sądzi pan o tej udanej obronie. Teraz, w kolejnej wiadomości, chciałbym przeanalizować rozwój sytuacji na froncie charkowskim z naszej mapy wojennej. Na froncie charkowskim wojska rosyjskie wkroczyły dziś do przygranicznej miejscowości Sotnycki Kozaczok. Ukraińska obrona przybyła na miejsce i przeprowadziła skuteczną obronę, zmuszając Rosjan do odwrotu. Ukraińska obrona użyła artylerii i dronów nawigacyjnych. Nie ma jasnych informacji o tym, czego użyli Rosjanie. Chciałbym przejść do następnej wiadomości. Siły obronne odepchnęły wroga w pobliżu Terni. Wróg posunął się naprzód w pobliżu miejscowości Wyimka i Krasnochoriwka. Trwają walki pod Kozaczokiem w Sotnicy. Pod koniec kwietnia dziewięćdziesiątej piątej Samodzielna Brygada Powietrzno-Desantowa, Brygada Sokół Azowskiej Gwardii Narodowej, sześćdziesiąta Samodzielna Brygada Zmechanizowana, dziewięćdziesiąty trzeci Samodzielny Batalion Brygady Zmechanizowanej, sześćdziesiąty trzeci Samodzielna Brygada Zmechanizowana i jednostki J T F odniosły sukces w pobliżu miejscowości Terni.
W kontynuacji tego raportu, w pobliżu Sotnyckiej Kozachok, sytuacja pogorszyła się po rotacji wojsk, a wróg porusza się w grupach dywersyjnych, a nie w jednostkach liniowych. Następnie grupa dywersyjna Katsap weszła do Sotnyckiego Koza, ale rano wycofała się. Oddziały S B G S odbiły swoje pozycje. Niestety, wczoraj zginął strażnik graniczny, którego ciało zostało zaminowane przez wroga. Kolejna wiadomość pochodzi z regionu Sołowiowka. Według naszych informacji wydarzenia miały miejsce w czwartej brygadzie. Zamiast zbadać sytuację, dowództwo stanęło po stronie dowódcy, ponieważ dowódca był wcześniej nominowany do nagrody, a negatywne historie o takim zaszczycie są niestosowne. Dowódca batalionu został ranny. Niektórzy strzelcy musieli szukać nowych miejsc. Morale też nie jest zbyt dobre. To nie pierwsza historia o tych ludziach. W maju pod Sołowiówką, siedemset metrów od wroga, wysłano ich do kopania okopów. Pomysł porzucono po tym, jak artylerzyści zostali przypadkowo zastrzeleni przez bojowników T R O. W kolejnej wiadomości partyzanci ATESH zaatakowali linię kolejową, przez którą Rosjanie dostarczali ciężki sprzęt i amunicję z Krymu do obwodu chersońskiego i odnieśli sukces. Chciałbym wiedzieć, co sądzicie o tym dobrym postępie, proszę dajcie mi znać w komentarzach. Przejdźmy do kolejnej wiadomości. Szacowana trasa rosyjskich rakiet i U A V podczas nocnego ataku. Pięć z sześciu rakiet i wszystkie dwadzieścia trzy U A V zostały zniszczone w nocy nad Ukrainą. Informacja ta jest oficjalnym oświadczeniem ukraińskich sił powietrznych. Nie ma mowy o żadnej propagandzie i T P. Teraz chciałbym powiedzieć o stratach rosyjskich. tysiąc dwieście sześćdziesiąt osób, trzy czołgi, dziewięć pojazdów opancerzonych, czterdzieści dwa artylerie, pięć systemów obrony powietrznej, dwadzieścia cztery bezzałogowe statki powietrzne, sześćdziesiąt jeden pojazdów, jedenaście urządzeń specjalnych. Straty rosyjskie, jak właśnie powiedziałem, chciałbym usłyszeć wasze przemyślenia na temat tych strat w komentarzach. W następnej wiadomości chciałbym poinformować o rosyjskich stratach w powietrzu, dwadzieścia osiem strzelonych pocisków lotniczych, pięć rakiet i dwadzieścia trzy samoloty szturmowe. W nocy dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku rosyjscy najeźdźcy rozpoczęli atak rakietowo-powietrzny na Ukrainę przy użyciu rakiet powietrznych i morskich oraz bezzałogowych statków powietrznych typu Szehyd. W operacjach bojowych wzięły udział samoloty myśliwskie, przeciwlotnicze siły rakietowe sił powietrznych, mobilne grupy ogniowe i jednostki walki elektronicznej Sił Obronnych Ukrainy. W sumie przeciwnik użył sześciu pocisków rakietowych różnych typów i dwudziestu trzech atakujących bezzałogowych statków powietrznych. Jeden pocisk aerobalistyczny K H czterdzieści siedem M dwa Kinżal. Cztery pociski manewrujące Kalibr. Jeden kierowany pocisk rakietowy K H pięćdziesiąt dziewięć K H sześćdziesiąt dziewięć.
dwadzieścia trzy bezzałogowe samoloty szturmowe typu Shahid sto trzydzieści jeden sto trzydzieści sześć. Przejdźmy do następnej wiadomości. Zdolność Ukrainy do uderzenia do stu kilometrów w głąb terytorium Rosji jest wykorzystywana do likwidacji ogromnych rosyjskich składów amunicji, aby nigdy nie dotarły na Ukrainę. Wyobraźmy sobie, że gdyby U S A nie zabroniły Ukrainie robić tego przez ostatnie dwa i pięć dziesiątych roku, ile istnień ludzkich zostałoby uratowanych. Woroneż przed i po. Rosyjskie Ministerstwo Obrony potwierdziło atak bezzałogowego statku powietrznego U A V na zakład doświadczalny Redkiński w obwodzie twerskim w dniu dwudziestego siódmego czerwca. Lokalni mieszkańcy udostępnili materiał filmowy z dużej eksplozji w okolicy na rosyjskich kanałach Telegram. Zakład Redkiński znajduje się sto kilometrów na północny zachód od Moskwy i produkuje chemikalia dla przemysłu lotniczego i kosmicznego. Gubernator obwodu twerskiego Igor Rudenia oświadczył, że U A V został zestrzelony w dzielnicy Konakowski, a sytuacja jest pod kontrolą. Ministerstwo Obrony twierdzi, że cztery U A V zostały zestrzelone w obwodzie twerskim, dwa w obwodzie moskiewskim i jeden w obwodzie białogrodzkim. Przejdźmy do kolejnej wiadomości. Według informacji, które otrzymałem, siły ukraińskie zorganizowały atak z regionu Łozuwackiego w kierunku Nowoaleksandriwki. W odpowiedzi na to Rosjanie z jednej strony bronili rejonu, a z drugiej zorganizowali atak na rejon Wozdwiżenki z peryferii rejonu Nowoaleksandriwki. W tej chwili nie mam żadnych informacji o postępach w rejonie Wozdwiżenki, ale poinformuję Was, gdy będę miał informacje. W następnych wiadomościach mamy przed oczami rosyjski atak z regionu Lajmen Perszyj do regionu Synkiwka i ataki z regionu Iwaniwka do okolic regionu Stepowa. W wyniku tych dwóch ataków nie nastąpiła żadna zmiana. Jednak Rosjanie nadal próbują posuwać się naprzód w tych dwóch regionach. Ukraina nadal broni się ostatkiem sił. Jeśli podoba Ci się wideo, możesz wysłać nam super podziękowanie za wsparcie. Jutro będziemy tu ponownie w godzinach wieczornych. Jeśli chcesz zobaczyć takie wiadomości, możesz śledzić nasze filmy, subskrybując nasz kanał. Do zobaczenia.